Witam serdecznie wszystkie raki na czytaniu horoskopu z kart tarota na okres od 10 października do 10 listopada. I jedziemy, raczki. Aura miesiąca. Co zaprząta wasze główki? Nad czym trzeba się będzie natrudzić, napracować? Co przechodzi z zeszłego miesiąca na ten miesiąc? Co nowego nam się urodzi? I co kamieniem leży na naszym sercu? Finanse, uczucia, zdrowie i rada. I lecimy. Sprawy finansowe i pieniądze leżą kamieniem na waszym sercu. Niby je macie, ale ciągle jest troszeczkę za mało. Ciągle myślicie, jak tu zdobyć ich więcej, w jaki sposób. Jedne z was myślą o podjęciu pracy, inni o zdobyciu ich inną drogą, nie wiem, jakieś dodatkowe <clears throat> źródła dochodu. To już sami wiecie, o co chodzi. To leży wam kamieniem na sercu. Nie wiecie, co uczynić, by te pieniądze otrzymać. Aura miesiąca. Będziecie się czuły troszeczkę jak w pułapce. W sumie będzie wam ciężko podjąć jakieś decyzje, nie będziecie ich pewni. Wyjście z sytuacji jest, tylko wy go nie widzicie. Trzeba będzie uwolnić siebie, uwolnić swoje emocje, nie być sztucznym, nie udawać kogoś innego. I tego się będziecie bali w tym miesiącu. Trzeba będzie właśnie dokonać wyboru, którego będziecie się bali dokonać. I to jest walka wewnętrzna ze sobą samym. Co będzie zaprzątać wasze myśli? Chęć spełnienia marzeń? Chęć bycia postrzeganym jak gwiazda, VIP? Dla niektórych chęć bycia dzieckiem, na nowo, kochanym kimś, a dla jeszcze innych chęć posiadania dziecka.
Nad czym się będzie trzeba natrudzić? Nad tym, by trzymać sytuację stabilną, by nie było rozchwiania emocjonalnego, by związać koniec z końcem. Nad tym trzeba się będzie natrudzić. Co przychodzi z zeszłego miesiąca na ten? Ciężka praca, zarabianie pieniędzy, monotonia. Ten pracuje w zamknięciu. Brak wyjścia gdzieś, brak perspektyw, to przechodzi z następnego. Co się pojawia? Walka. Walka o swoje racje, walka o utrzymanie swojego zdania. Ciężki miesiąc dla Was, raczki, idzie. <clears throat> Poczucie bezsilności, ciężkości. To do Was nadchodzi. Jeżeli chodzi o finanse, straty finansowe, za mało zarobku i za dużo kombinowania, w jaki sposób uzyskać, nie pracując, król nie pracuje. Uczuciowo. Wybory. Nie do końca jesteś, raczku, pewny, czy chcesz być z tą tym. Dążysz, chcesz do spełnienia siebie, a nie wiesz, co zrobić. Nie wiesz, jak uczynić kroki ku temu, by to się stało. Rada jest taka, byś to właśnie w tych uczuciach wejrzał w siebie, w głąb tego serca, nie umysłu, nie materializm, tylko to, czego chce twoja dusza. Wycisz się. Tam znajdziesz odpowiedź i wyjście z sytuacji, jakich kroków dokonać. <clears throat> Zdrowie. Wzrok. Trzeba zadbać o wzrok przede wszystkim. O koniczyny, uwaga, tak? Kobiety, jeśli chodzicie na szpilkach, to uważajcie. Mężczyźni, nie szarżujcie niczym rącze rumaki, tylko po prostu ostrożnie, tak? Już nie jesteście niektórzy pierwszej młodości i nie róbcie z siebie takich chojraczków, bo może coś szczelić, szczyknąć gdzieś w kręgosłupie. I przemęczenie. Te zwierzęta odpoczywają, są zmęczone ciągnięciem tego powozu. Więc przemęczenie Wam też może grozić. I rada. Aby coś mieć, trzeba podjąć decyzję. Głównie tu chodzi o sprawy finansowe. Nie da się żonglować, wydawać i mieć. Trzeba się trochę przystopować, zastanowić, nie kierować się emocjami, tylko chłodną kalkulacją.
Dodatkowo wprowadzamy coś nowego z nowym rokiem numerologicznym, tak zwane czuje. Co to jest czuj? To jest coś, co twoje serduszko czuje. I tym razem wybieramy nie rozumem, a sercem. Mamy trzy czuje, trzy zwierzęta moc. Wilk, smok i ważka. Wilk, smok i ważka. I nie wybierajcie rozumu. Mi się wilk, podoba mi się smok, podoba mi się ważka. Pomyślcie o każdym zwierzęciu. Wilk, smok, ważka. Wiecie już, jak wyglądają. Zamknijcie oczy i to, które zwierzę pierwsze przemówi do waszego serca, to jest właśnie to. Nie wybierajcie dwóch, bo się nie da. Zawsze pierwsze pojawia się jedno. I zaczynamy od wilka. Wilk. Te raki, które wybrały wilka, słuchają, co chce przekazać im to zwierzę mocy. Jeśli chodzi o finanse, uczucia i rada. Finanse, uczucia, rada, uczucia. W finansach. Umiarkowanie, królowa buław i szóstka miecz. Mówi o tym, że nie wydawaj za dużo, bo nie starczy ci na wszystko, czego byś chciała, a chcesz wiele, czy chciał, bo musisz troszkę odłożyć, by móc zacząć coś nowego, coś, co przyniesie ci później zyski. W tym miesiącu nie szalejemy, bo musimy odkładać. Jeśli chodzi o uczucia, 8 kielichów, paź kielichów i piątka buław. Jest taka część osób, która będzie cierpieć emocjonalnie przez trochę młodszego lub odrobinę starszego od siebie mężczyznę. To głównie chyba chodzi o kobiety, ale też o mężczyzn, którzy żyją w partnerskich związkach mężczyzna-mężczyzna. Tam może dochodzić do kłótni i niesnasek. Jakieś nieporozumienia, coś może wyjść na jaw. Jeżeli chodzi o związki ogólnie, Te, których się układało dobrze, to tak możemy się czuć troszeczkę niekomfortowo. Któreś z Was powie, że coś mu nie leży i mogą być z tego tytułu problemy, bo druga osoba będzie zdziwiona. Tam, gdzie się źle działo, będzie się nadal źle działo, niestety. Nawet któraś z Was może znaleźć kogoś trzeciego. I osoby samotne spotkają kogoś na swojej drodze, ale to byłoby raczej ktoś, kto ma pocieszyć po czymś, po jakiejś stracie i nie będzie to na długo. I rada od kart Paź buław i as buław. Nadciąga szansa, która pomoże Ci zadziałać, spełnić swoje marzenia i która pomoże Ci zyskać coś lepszego, o ile z niej skorzystasz i o ile odważysz się spróbować czegoś nowego. Czy to związku, czy właśnie nowej pracy. Dla tych, co wybrali smoka. Finanse, uczucia, rada. W finansach. To, co się będzie działo w finansach, jest to wasze przeznaczenie, ale przeznaczenie, które zadziała z korzyścią dla was. Także trzeba będzie coś stracić, by móc zyskać coś, co przyniesie stałość. W uczuciach. Dom, rozpaczanie, choroba. Dla tych, co rozpoczęli jakieś nowe związki, mieliście szansę na zbudowanie domu z tym kimś, ale niestety coś się zadzieje takiego, co spowoduje, że stwierdzicie, że to jest nie to. Albo ona, on was opuści i będziecie rozpaczać, będziecie czuć się z tym źle. Albo czegoś się dowiecie, nie wiem, czy ma drugą, drugiego i z tego powodu będziecie rozpaczać. Może to okaże się, że żonaty albo mężatka. I że tylko obiecywał, że albo obiecywała, że odejdzie, a tutaj niestety nie. Ciągle nie dokonuje tego wyboru. Albo To wy mieliście na coś nadzieję, a to ten ktoś miał inne zapatrywanie na to. Jeżeli jesteście w stałych związkach, dobrych związkach, gdzie się dobrze układało, to dalej sprawy domu będą dla was najważniejsze, aczkolwiek wy będziecie się czuć tacy jakby na drugim planie, trochę odrzuceni. Przez to takie troszeczkę złe samopoczucie. Osoby, które miały złe związki, no to mogą się rozsypać do końca, albo w końcu podejmiecie decyzję, albo jeszcze na siłę będziecie chcieli coś uratować. Ci z was, którzy szukają, nie teraz. Teraz nie znajdziecie ani na chwilę, ani na stałe. Rada. Wielki Pan i Lokaj. Rada jest taka, że znaj swoją wartość i nie daj się, chciałam powiedzieć, sobą wysługiwać, ale tu chodzi o to, żeby nikt się tobą nie wysługiwał. To ty jesteś panem, który dyktuje warunki, uwierz w to i że wcale nie musisz się poniżać do czyjegoś poziomu, by coś osiągnąć. I dla tych, co wybrali ważkę, finanse, uczucie, rada, finanse, uczucie, finanse, uczucie, rada. W finansach macie statek, drzewo i trumna. Uwaga, pieniążki się rozpływają. Generalnie może tu chodzić właśnie o wydawanie na sprawy zdrowotne, łatowanie swojej psychiki, zdrowia, może jakieś leki, na wydawanie na jakąś chorobę, na wydatki, by się lepiej poczuć. Uczucia. Kobiety, kłótnia z mężczyzną, który miał być podporą nowego życia. Mężczyźni, porządki życiowe, by zrobić miejsce pod nowe. Związki tam, gdzie się dobrze układało, jeżeli w tych związkach jesteś mężczyzną, to pora zacząć być tym mężczyzną, a nie dawać się wysługiwać żonie czy tam partnerce. Jeżeli w tym związku jesteś kobietą, To pora poważnie porozmawiać z mężczyzną, jeśli chcesz coś budować. Dalej coś nowego, coś fajnego. Jeżeli chcieliście potomka, to teraz jest na to dobry czas. Ta karta oznacza seks, solidna podstawa. Teraz karty rady. Rada. Spełnij swoje marzenia. Możesz zadziałać. Tylko uwierz w siebie i czytaj wszystko, co drobnym drukiem pisane. Dziękuję ślicznie. Do usłyszenia na następnym horoskopie.